Jedna osoba przygotowuje naczynia, druga nakłada jogurt, trzecia dodaje bakalie, kolejna kroi owoce. Niecałe 2 minuty i pyszne desery gotowe.
Dla każdego, żeby było, bo w zależności ile jest też uczestników, ja obliczam ile uczestników. Najbardziej tego, no to obliczam, no i wtedy nieraz jest 14, nieraz jest 12.
Ale w pracowni gospodarstwa domowego powstają nie tylko desery.
Śniadanie, tak.
Obiady też?
Nie.
Obiadów nie, czyli śniadania i jakieś przekąski, tak?
Tak.
To jest bardzo proste rzeczy, to jest prosta sprawa.
Tu mam otworzone, Wera. To
Matusza, to ty też, proszę, wyłóż, bakalię możesz dołożyć, tak?
Przygotowujemy zupki, robimy spaghetti, robimy risotto, pieczemy placki, pieczemy oczywiście na Wielkanoc oczywiście babeczki, pierniki robimy, normalnie pieczemy ciasta.
Bardzo ważna jest także nauka innych czynności domowych. Dlatego mistrzowie kuchni nie ograniczają się jedynie do przygotowywania posiłków.
Myjemy łazienkę, rozkładamy zmywarkę, nakrywamy do stołu, robimy jedzenie.
A to już pracownia artystyczna, miejsce, gdzie powstają przedmioty zachwycające. O tej porze roku przede wszystkim świąteczne kartki, ozdoby i dekoracje.
Dzisiaj robiłam choinkę, robię cały czas.
To jest ta choinka?
Tak.
Wszystkie powstające tu ozdoby to rękodzieło, wykonywane z niezwykłą precyzją i dbałością. Ważny jest każdy szczegół. Najpierw trzeba złożyć papier, tak?
Na pół.
Mhm. No i co z nim się robi?
Ucina.
Dobrze.
Zwijam
Dobrze.
na ślimaczki.
Mhm, dobrze, na ślimaczki.
I później przyklejam. Ale nerwów to trzeba cierpliwości mieć.
No trzeba mieć, na pewno trzeba mieć, bo i taka choinka to jak długo to robisz, co?
Z tydzień.
Ale efekty tej mrówczej pracy zapierają dech w piersi. Takie samo wrażenie robią przedmioty, jakie wychodzą z rąk osób z pracowni technicznej, a oni potrafią zrobić niemal wszystko.
Robimy drzewka z kawy, robimy bombki z rekinów, robimy takie świeczki robimy, takie świeczki robimy. I robimy stroiki, robimy choinki z kawy też.
Każda z tych choinek, każdy z wieńców i każdy ze stroików to małe dzieło sztuki, ale też każdy z tych przedmiotów wymaga sporo pracy.
Najpierw wianek kupić, owinąć go, Przyklejać dekoracje.
Ale jak się przykleja takie dekoracje? Chyba to nie na zwykły klej, co?
Nie, na gorąco.
Zwłaszcza teraz, przed świętami, uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej mają pełne ręce roboty.
Przygotowujemy się do kiermaszy świątecznych, na których będą sprzedawane nasze wyroby artystyczne i uzyskane z tego celu pieniążki przekażemy na integrację zdrowotną, społeczną.
Dodatkowe pieniądze się przydadzą, ale tutaj nie są najważniejsze.
Naprawdę jest to bardzo fajna praca, bo daje nam w ogóle tutaj wszystkim w tej pracowni satysfakcję przede wszystkim i to jest bardzo ważne. Uczymy się wielu rzeczy w domu, też potrafię robić. Nawet rodzice są bardzo zadowoleni ze mnie, że tak się uczę, że tak się wyróżniam i zresztą inni tutaj się wyróżniają.
Pracę uczestników warsztatów terapii zajęciowej Towarzystwa Przyjaciół Dzieci w Koninie będzie można kupić na kiermaszach w drugim i trzecim liceum oraz w zespole szkół imienia Mikołaja Kopernika.